Gdzieś tam w przyszłości. Natomiast to taka, taka przykładowa wyprawa z Zakopanego do, do Czarnogóry. Jechaliśmy tutaj trzy tygodnie i celem było właśnie zwiedzanie przede wszystkim Bośni, Bośni i Hercegowiny, zobaczyć chcieliśmy, jakie ślady tam są po wojnie z lat dziewięćdziesiątych i zamki, zamki oczywiście i Bośni, Hercegowiny i Czarnogóry. Słowację, Węgry to już zwiedzałem wiele lat temu, już dość, dość szczegółowo, więc, więc tam pomijaliśmy to po prostu jako taką, taki tranzyt. Chorwacja też tak tylko tranzytowo potraktowana. No i cóż, tutaj rozpoczniemy teraz ten pokaz. A tu jeszcze, aha, na rozgrzewkę pojechałem w tym akurat półtora roku temu z moją dziewczyną do Wiednia. Żeśmy pojechali właśnie z, ze Śląska, także żeby troszeczkę się nogi rozgrzały. I cóż, ruszamy tutaj do Zakopanego pociągiem z moim kolegą Andrzejem. Andrzej jest kolejarzem z zawodu i składamy rowery i ruszamy w podróż. Nie wiem, jak mam mówić, bo tutaj jakoś tak muszę przestawiać te zdjęcia, nie będę przodem do Państwa odwrócony, także może tak. Zamek Orawski po drodze, tak zamki Słowacji też polecam do zwiedzania. Piękne twierdze na skałach. To akurat, prawda, Słowacja bardzo przyjazny kraj, bardzo, bardzo zaczynałem właśnie zwiedzać Europę od okoliczne kraje od, od Słowacji. Tutaj pierwszego dnia przejechaliśmy sto pięćdziesiąt kilometrów, także obóz rozbity gdzieś na boisku, słowackie miasteczka.
Czy te zamki z, różnią się, e, bo ciepły klimat, tak?
Tak.
Jak my tutaj mamy troszeczkę, ten klimat jest słabszy, tu zamki krzyżackie, które mają już rozwiązania takie, które powstawały z ogrzewaniem, tak? Już różne możliwości tam ogrzewania. Czy one się tam różnią pod tym względem?
To znaczy tak, na przykład y, dużo jest, jeżeli chodzi właśnie o gdzieś tam Serbię, Bośnię, Hercegowinę, to nie są to zamki jednak nieregularne, gdzieś tam często na wzgórzach, y, kamienne, natomiast tych rozwiązań często są, najczęściej są te zamki jednak gorzej zachowane niż u nas, y, na przykład ślad zamków krzyżackich. Także y, czy tam były rozwiązania na przykład jak hypokaustyczne ogrzewanie, to przyznam, że nie zastanawiałem się nad tym, ale raczej ten ciepły klimat, bo jadąc na Bałkany mamy tam zawsze gwarantowaną pogodę, czy prawda, w Chorwacji, czy w Serbii, czy, czy na południe jeszcze jadąc, także, także raczej tam mogą się różnić pod tym względem faktycznie, ale musiałem sprawdzić jak z tym ogrzewaniem właśnie na południu, ciekawe. No i cóż, tutaj Słowacja, czyli tutaj zamek w Bańskiej Szczawnicy, zamek miejski, tu jakiś nagrobek rowerzysty po drodze zobaczyliśmy.
No. Byłam, nie pamiętam.
Bańska Szczawnica też pod patronatem UNESCO, miasto bardzo piękne.
A nie Szczawnickiej nie było.
Dwa zamki w Bańskiej Szczawnicy, także tutaj warto, warto się zatrzymać.
Może pamiętam
I po kolei oczywiście zwiedzając te zamki, co chwila no, trzeba coś zjeść, bo jednak no, nie trzeba wlewać paliwa, ale trzeba jednak dużo jeść, także no, i makarony jakieś, prawda, i węglowodanów dużo, białka i, Też piwem nie gardzimy także, tak, podczas tych wycieczek.
niech się schowają, niech
Yy, tutaj zamek w Lewicach akurat i tak szybko tą Słowację, prawda, przejeżdżamy, żeby, żeby jak najszybciej do, dotrzeć do Chorwacji, Bośni. Zawsze patelnia musi być, prawda, jajeczka na śniadanie, jajeczniczka, czy na kolację, kuchenka gazowa, także to podstawa. No i jedziemy dalej. Tutaj już południe Słowacji, już dwujęzyczne nazwy, węgierskie i słowackie. To nawet zawsze to jest bardzo fajne, że wszyscy ludzie, akurat Słowak chciał nas ugościć na obiad, wszyscy ludzie są bardzo gościnni. Tego nie ma właśnie, tego nie ma w Austrii, czy w Czechach, czy w Niemczech, że jedziemy i ktoś nam tam chce zaprosić do domu, czy, czy poczęstować alkoholem. Jak jesteśmy w Serbii, no to Serbowie, o, Polonia, rakiję, od razu częstują rakiją. Jak jest wesele serbskie, to nas zapraszają na to wesele. Potem dwa dni nie możemy jechać, bo mamy kaca po prostu. Także jest ten folklor, niesamowita gościnność i w Rumunii, i na Ukrainie, i w Mołdawii, prawda, wino mołdawskie. Także jesteśmy tam traktowani, tych turystów jest też tam mniej. Także naprawdę, no, jest to coś, jakieś wydarzenie, oni zobaczą turystę, mogą go tam ugościć.
A, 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 ale pa, pa, panie Pawle, wtrącę się, bo to jest tak, a u nas w Polsce jesteśmy gościnni, czy my nie jesteśmy gościnni? Bo ja dokończę myśl jeszcze, bo to jest tak, mój dziadek na początku lat dziewięćdziesiątych, który, który pracował jako, jako do przymusowej pracy, znał świetnie niemiecki. I Niemcy jak odwiedzali w latach dziewięćdziesiątych na początku, to on także ich wszystkich gościł, tak? Bo wszyscy przyjeżdżali także na rowerach, na tych kolarzówkach, na ten, i oni tu już zwiedzali te strony, zwiedzali na, na strony. I spali, nocowali, siedzieli przy ognisku, wysyłali później kartki do tego. Teraz wydaje mi się, że to takie trochę właśnie taka, właśnie zmierzamy właśnie w, tych, w kierunku tych krajów bardziej zachodnich, czyli bardziej tacy zamknięci jesteśmy.
Też tak uważam, też tak uważam. Parę razy gdzieś tam próbowałem nocleg, kiedyś jak się zaczynałem zwiedzać, dwa tysiące gdzieś tam właśnie piąty, szósty rok, gdzieś na parafiach nocować, czy u księży. Nie było to dobrym pomysłem, bo jakoś nikt nikt nie przyjął. Natomiast lepiej, lepiej być niezależnym gdzieś tam, czy nad jeziorem, czy w krzakach, czy na polu nocować. Już w Polsce nie proszę tam specjalnie o pomoc, także yy, no, na pewno jakoś tam gościnność jest, ale myślę, że jednak no, na Bałkanach yy, lepiej to wychodzi, jakoś otwarci są bardziej ludzie.
A przepraszam, w którym roku pan jechał?
To jest dwa tysiące, yy, teraz rok, półtora roku temu, dwa tysiące czternasty rok, nie, trzynasty, trzynasty, tak, tak, to było. To teraz w tym roku w Albanii byliśmy.
Bo tego nie, nie, nie wiedział.
Tutaj akurat Węgry, yy, Węgry, twierdza, yy, twierdza w Komarnie. Yy, I niespodziewanie spotkaliśmy w Komarnie na Węgrzech parę Polaków, wuefiści ze Świebodzina, Sławek i Kasia. Okazało się, że oni też na rowerach, tylko że oni jadą aż, oni jechali też do Czarnogóry, ale przez Serbię, nie przez Bośnię.
Też na rowerze?
Więc poznaliśmy się, zapoznaliśmy się i przez parę dni nawet Węgry przejechaliśmy razem.
Halo?
I tutaj
No, gdzie jesteś?
tutaj pizza i ruszamy dalej.
Tak, dobra. No nie tak długo chyba.
Yy, rozbijamy obóz i następnego dnia czeka na nas piękny zamek Cesznek.
Niedaleko jeziora Balaton. Zdziwiło nas to, że Kasia robi tyle kilometrów co my, czyli bez problemu zrobiła pierwszego dnia na wieczór czterdzieści, a następnego dnia zrobiła sto czterdzieści z nami. Także okazało się, że ona jest instruktorką kulturystyki i właściwie ma posturę osiemnastoletniego wysportowanego chłopaka, także bez problemu faktycznie mogła te kilometry robić. I tutaj ten zamek Cesznek, Las Bakoński wokoło, na północ od Balatonu, taki region, gdzie niegdyś w średniowieczu banici mieli schronienie, dzisiaj ruiny takiego zamku.
Naprawione są.
No i właściwie dwa dni, żeśmy trzy dni nawet przejechaliśmy razem ze Sławkiem i Kasią.
Można jeździć, jeździć.
Tutaj jeszcze zwiedzamy oczywiście wszystkie jakieś zabytkowe obiekty ważne. Veszprem to jest miasto królowych węgierskich. Zaczekają nas Węgrzy. Tu właściwie od lat, pierwszy raz na Węgrzech byłem w dwa tysiące siódmym i tam od zawsze same pozytywne akcenty. Gościnie, gościnność, jak zobaczą polską flagę, to zawsze jakieś tam, prawda, o, po Lendziel, Lendziel, Madziar, Lendziel, drużba, albo, e, prawda, wymieniają na przykład skład drużyny polskiej z lat siedemdziesiątych i Tomaszewski, Gorgoń, Lato, Polonia, Lendziel, także same pozytywne akcenty. E, I tak samo też noclegi dostawaliśmy od Węgrów często, często bardzo. Mm. Tym razem, jak zobaczyli polską flagę, to najczęściej krzyczeli Lewandowski, Lewandowski, także same, same zawsze jakieś takie miłe akcenty. Tutaj pomnik księcia Stefana, króla Stefana i królowej Gizeli, Veszprem, dawna wieża zamkowa. I no upały, upały dają ten plus, że nie musimy się martwić, żeby, prawda, na, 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 na głowę nie kapie, ale jednak są też męczące. No, czternasta godzina, trzynasta, dwunasta, to ciężko naprawdę nieraz jest jechać. Jak jest jakaś rzeka, tu akurat Balaton mieliśmy, no to trzeba się wykąpać obowiązkowo. E, aczkolwiek ten Balaton, no to dużo komercji, więc, więc nawet żeby wejść na plażę, trzeba było tam zapłacić jakieś tam pieniążki. I tutaj spotkaliśmy Polaka akurat, który jest na, w delegacji, pracuje właśnie na Węgrzech. I promem przepłynęliśmy przez Balaton wspólnie i tutaj rozbijamy obóz. Tu akurat Kasia y, doskonale gotowała, więc co wieczór gotowała nam makaron. Tylko Sławek wydał komendę: Kasia, gotuj makaron, i właściwie mieliśmy już świetny posiłek po ciężkim dniu. I ruszamy dalej. Yy, tak mówię, dziennie robiliśmy tutaj nawet z Kasią sto trzydzieści sto czterdzieści kilometrów. Często jakieś przerwy, nawet w rowie gdzieś tam, żeby poczytać coś o regionie. Przewodniki oczywiście zawsze dźwigam w tych moich sakwach. Także na płaskim terenie mój rower ciężki jest, jest yy, dość szybki, nawet prze-, prześcigam moich kolegów. Natomiast tereny górzyste, jak w tym roku w Albanii, czy gdzieś tam góry w Serbii, czy Rumunia, Karpaty, to mój rower jest już naprawdę no, no ostatni, bo jednak jest to, jest to wymagające, sił brakuje nieraz, a chłopaki jednak, jednak szybciej pod te przełęcze podjeżdżają. Tu kolejna przerwa i ruszamy dalej, żeby te Węgry w końcu przejechać. Raczej tutaj nigdy nie, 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 nie mieliśmy żadnego wypadku, żaden samochód nas nie potrącił, prawda, przez te lata wszystkie. W tym roku w Albanii kolega tylko złapał obojczyk, ale sam się przy, właściwie przy, wywrócił na rowerze. Natomiast jakichś tam żadnych przykrości na, na, nigdy.
O, tutaj jeszcze. I dojeżdżamy do miasta Pecz na południu Węgier. Miasto Pecz, znowu obóz, Kasia nam gotuje makaron. Wstajemy rano i miasto przepiękne, zabytkowe. Yy, a Sławkowi się zepsuł rower, więc trzeba było znaleźć naprawę. I od razu Węgra zaczepiliśmy, mimo że jechał do pracy, śpieszył się, to pojechał, yy, prawda, yy, zawiózł nas do tego, zaprowadził nas do warsztatu rowerowego. Tu w warsztacie, jak się dowiedzieli, że jesteśmy Polakami, to też nas ugościli miło. Szef salonu dał nam nawet bidony na pamiątkę, także same pozytywne akcenty, takie polsko-węgierskie. No i tu zwiedziliśmy Pecz, pomnik Lajosa Kossuta, bohater z czasów Krasnoludów. Wszyscy dziwili się, jak widzieli przyczepkę Andrzeja, bo jednak to nietypowy, nietypowy wehikuł. Tutaj pomnik Jana Huniadego, najwybitniejszego wodza węgierskiego z czasów średniowiecza. Katedra w Peczu, tu odwiedził ją dziś papież. No ja głównie właśnie zwracam uwagę na architekturę, tam muzeum przy katedrze, piękne relikty po dawnej romańskiej, gotyckiej jeszcze bazylice, dzisiaj już przebudowanej, nagrobki biskupów, to też, to też co, to, co mnie interesuje zawsze. Pod patronatem UNESCO jest też miejscowość Pecz, e, dlatego że są tu wczesnochrześcijańskie katakumby, jeszcze miasto jest obwarowane pięknymi murami, barbatan. No ale przyszło nam się już, przyszło nam się już pożegnać. Proszę zwrócić uwagę, Kasia jest załadowana właściwie no, no, prawie cały rower z tyłu ma załadowany, waży około czterdzieści kilogramów, a Sławek ma tylko dwie karimatki, także ma silną dziewczynę i to wykorzystuje, pomimo że oboje są golfistami. I tutaj przyszło, przyszło nam się już pożegnać. Radio Maryja zawsze nawet na Węgrzech, prawda, ma zasięg. Jeszcze zwiedziliśmy na Węgrzech ostatni zamek Siklos i już z Andrzejem samym. A piękne gotyckie freski, kaplica gotycka, wykusz. Także bardzo dużo pięknej architektury na Węgrzech możemy zobaczyć. Jeszcze piwa węgierskie na drogę i wjeżdżamy do Chorwacji. Czyli Chorwację osiągnęliśmy w przeciągu pięciu dni właściwie od wyjazdu z Polski. Chorwacja, tu też tylko tak potraktowaliśmy Chorwację tranzytowo, aby głównie właśnie jak najszybciej do Bośni dojechać. W Dakowie ulica Jana Pawła drugiego, bardzo Chorwaci szanują naszego papieża. I moje ulubione danie, czyli pljeskavica bałkańska, czyli taki no, powiedzmy mielony jakby kotlet na grillu, na grillu grillowany. Jest dostępny u nas nawet w takiej bałkańskiej restauracji na Starym Mieście.
Ten duży taki?
Tak. Także z frytkami podawany bądź w bułce, to właściwie codzienna nasza dieta na Bałkanach, to pljeskavica.
Dieta.
Tak. <laughs> W Chorwacji odstraszają nas ceny, bo jednak są duże, są za dużo, za duże, dlatego dużo nie kupowaliśmy tam nawet w marketach, a szczególnie nad morzem, później nad Adriatykiem te ceny są bardzo duże. Jak są owoce jakieś, prawda, to arbuzy czy, czy...
Jak byliście w dwójkę, to wam
Yy, jakiś statyw zawsze jest, bo jak w kościołach jestem, to zawsze muszę mieć statyw, żeby architekturę wnętrz fotografować, więc jak sobie razem chcemy zrobić, to nie ma problemu.
No to dodatkowy wewnątrz.
Tak. Tutaj spotkaliśmy akurat parę Polaków, którzy wracali z Bośni. My na początku, no w Serbii już byliśmy, w Bośni nie. Tak mieliśmy najpierw obawy, czy to jeszcze tam bezpieczny kraj. Uświadomili nas, że jest to fajny, bezpieczny kraj, ludzie gościnni, także nie obawialiśmy się niczego. E, tutaj jeszcze mamy pierwszą twierdzę w Bośni, nazywa się e, Gradačac. I tutaj od razu nas już dzieci, niczym w Rumunii, prawda, obskoczyły, chciały, chciały jakichś cukierków, czy, czy też, prawda, słodyczy, czy, czy, czy pieniążków. W Rumunii jest to normalne, że dzieci nas obskakują, prawda, i trzeba coś im dać. Dlatego teraz jak jedziemy do Rumunii, bo przez Rumunię bierzemy ze sobą batoniki, żeby dzieciom batoniki dawać, bo jednak, jednak no, dużo Niemców też do Siedmiogrodu, niegdyś niemieckiego, saskiego, yy, przyjeżdża i tam oni przyzwyczajają tych właśnie yy, Romów, że, że dają im jakieś tam słodycze.
Żydzi są
Tu akurat, tu akurat Andrzeja nie chcieli <laughs> puścić, tylko coś tam musiał im dać. Także pierwszy zamek jest zwiedzony w Bośni.
Pierwszy,
No i tu taka, taka taki zwyczaj, że jak zdobywamy zamek, to pijemy też piwo akurat na wzgórzu. No i cóż, Bośnia to kraj meczetów, kraj muzułmański w dużej mierze, także gdzieś tam w te pagórki wpisuje się ten krajobraz z meczetami. Pljeskavica oczywiście na kolację z frytkami. Taka pljeskavica kosztuje u nas w Polsce piętnaście złotych, w Chorwacji ponad dwadzieścia, w Bośni dwanaście złotych, a w Serbii siedem złotych powiedzmy. Także Serbia zdecydowanie najtańszy kraj jest w byłej Jugosławii, aczkolwiek Albania jeszcze tańszym krajem jest. W tym roku byliśmy w Albanii, to zupełnie czuliśmy się tam jak bogaci. Tutaj znowu dzieci otoczyły Andrzeja i z, jedziemy w kierunku już Sarajewa. Mieliśmy po drodze jeszcze parę fajnych zamków. Tutaj krajobraz górzysty, Bośni. Kolejnym celem był piękny zamek Srebrenik. Moje marzenie już od kilku lat, zawieszony na skale zamek, prawda, most zrodzony, no niczym, prawda, skalny zamek nieregularny, wyżynny, górski właściwie. I tutaj muzułmanin miejscowy spotkał nas, zapytał się, skąd jesteśmy, dał nam swoje jakieś tam warzywa. Zrobiliśmy sobie z niego jakąś tam sałatkę z tych pomidorów, tam jeszcze jakaś fasola. Także tak samo muzułmanie, jak i jak, prawda, inni mieszkańcy Bośni, bardzo gościnni. Jak jest jakieś źródełko, trzeba zawsze napełnić wodę. Jak jedziemy po Bałkanach, chusta zawsze musi być też mokra, bo po prostu to słońce niesamowicie parzy, olejkami musimy być nasmarowani, po prostu inaczej nie dałoby się jechać. No i piękny zamek Srebrenik. Yy, piękne miejsce, naprawdę to jedno z moich marzeń było na ten akurat rok. Tak, ruina, tak jak u nas na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej, ja akurat mam słabość do tych ruin. Także drobna opłata za wejście. Już taka mała ruina. Krajobraz górzysty.
I no jak jest kranik, to też bierzemy coś, jak jest rzeka, też myjemy się, bierzemy pranie, no bo, bo właściwie nie mamy żadnych tam, prawda, wygód, nie, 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 w kwaterach prywatnych nie nocujemy. Także tak to wygląda. No i cóż, tutaj ruszamy dalej. Znowu zainteresowanie wzbudziła przyczepka Andrzeja. I kolejna twierdza Doboj. Doboj, tutaj niby nieopodal Doboju, no widać, że twierdza jest zdobyta, bo, bo piwo wypite. Nieopodal Doboju wojska polskie stacjonowały po wojnie już w dziewięćdziesiątym siódmym roku jako misja stabilizacyjna. Tutaj nasi, nasi żołnierze stacjonowali nieopodal. No i właściwie w Bośni na każdym kroku widzimy ślady po wojnie z lat tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt pięć. Tam dawne pomniki gdzieś tam żołnierzy, yy, którzy, którzy zginęli podczas tej wojny, yy, widzimy wszędzie. Tutaj meczety też wpisują się przepięknie w ten krajobraz, krajobraz kraju. No i dojeżdżamy do twierdzy Magla, do miasta Magla, nad którym góruje twierdza, zabytkowy też meczet z szesnastego wieku. Także już o zachodzie słońca właściwie tam żeśmy dojechali. No i jeszcze miałem tu okazję, żeby porobić kilka zdjęć. Tutaj widać wieża zegarowa Muzeum z czasów osmańskich, tureckich, Sahat Kula tak zwana. Ponieważ już Bośnia właściwie od końca piętnastego wieku była krajem muzułmańskim po, po podboju tych terenów przez Turków.
Tak, nie byliśmy jeszcze.
No i ruszamy dalej. W sklepach zakaz noszenia broni, prawda? Jakby ktoś mm, chciał wnieść. Często się to pojawia, bo tam jednak ludzie troszeczkę jednak tej broni mają więcej niż u nas. Błyskawica na kolację i ruszamy dalej. Jak zwykle nocleg gdzieś tam w krzaczkach. Rano obudził nas pan, który szukał, szukał, ym, szukał sarny jakiejś. No, my powiedzieliśmy, że sarny nie widzieliśmy. W każdym razie z, yy, no zawsze jakoś tak, prawda, trochę po serbsku, trochę tak, mamy rozmówki zawsze.
W jakim języku? Ręce bolą.
Tak, ręce bolą, po serbsku dobar dan, prawda.